Yo, siemanko, z tej strony Dawid i
Błażej!
jesteśmy w Minecraft.
Na Bedwars.
Tym razem z kamerką. Dawno nie było z kamerką.
I to na Bedwars.
Jak to pamięta początki mojego kanału, to wie, że nagrywałem z kamerką. Dobra.
Dobra, chwila, gdzie ty?
Prawy czy lewy?
Chwila, spójrz się na mnie.
No patrzę.
Bye, bye. Lewy.
Okej.
Znaczy prawy.
XD.
O, jesteś.
O, gzybówka! Jesteśmy na Bedwars. Kto oglądał poprzedni odcinek z Bedwars, ten wie, co się stało. Hello, darkness.
No, wypił potkę niewidzialności i bum, nie ma go, wywaliło.
Nie zdradzaj!
Czemu?
Nie wiesz, że się nie zdradza?
A. Tego to ja nie wiedziałem.
To już wiesz.
A. Spoko.
Polish!
In the Polish granite.
Stój, Błażej, w jednym miejscu. Nie zdążę.
No razem.
I razem!
Jak nagrywamy, to zawsze razem.
Juhu! Jak to wam nie pasowałyby z takie, to jakby co mam pro. Pole widzenia pro.
A ja 87. Ej, no zabierasz mi żelazo, ja będę.
Ale mogę ustawić na normal, ale wtedy się mnie widzi. Ale mogę ustawić.
Ja mam 87, jest okej. Jedno złoto.
Ja mam 3 złota.
No to daj. Dobra, nie.
Jej.
Czemu tu nie ma gościa?
Zbieramy na prosy. Jest!
Tylko widzisz? Co?
A może gdzieś na dworze jest?
No nie ma. Ostatnio też tu byłem i tu zapomnieli dać. Po prostu.
Jest tylko i wyłącznie Hunger.
A może w Umpangerze się kupuje?
I bed.
Nie.
Coś chyba zwariował, nie?
Co tu się stało? My szans nie mamy. Możemy się...
Poczekaj. A może jak żelazo rzucę? A jak złoto rzucę?
A jak ja to zbiorę?
Ej, oddawaj.
Nie mam. No to co?
Ej.
Ej, dlatego ja nie lubię grzybówki.
Ty, ale bez sens.
Wiem. A! Łóżko mi się zbagowało.
Jak u mnie jest pełne?
No, a spróbuję zniszczyć.
Zniszczyłem.
Czemu tylko ja mam połówkę?
Nie wiem.
Dobra. <laughs> Gramy tak normalnie, jakby...
Nie damy jego perspektywy, bo on może kiedyś. Ale na razie nie ma takich szans.
Co tu się stało? No i spójrz. Co tu się stało?
Nie wiem. A wezmę i umrę.
Bronimy No oni już. Oni już tu diamentowe zbroi.
Ej, jak się umrze, to też tego nie widać.
No tu nikogo nie ma.
Ej. <laughs>
Ej, no my przegramy. Czy jesteś?
You dead.
Wychodzimy ze serwera?
Nie. Najwyżej nas ubiją. <laughs>
Nie, niech zniszczą nam łóżka, my już sami się skoczymy. Won mi stąd. Won mi, won mi, won mi.
Gdzie ty? Gdzie ty jesteś?
No przeszedłeś przeze mnie.
Co?
Tak.
Jest. Ale baka zrobiłem. Ej, to my w tej sytuacji nawet nie mamy co, ani gdzie co, ani gdzie co.
Nie mam co robić, jak Green na nas widocznie nieco nie chcą pójść.
O, ale mam fajny pomysł. T. D, E, D. N, N, A. T. Dead my. N, E, T.
No. I teraz na nas pójdą.
S, H, Kropka. Ej, ale to bez sensu.
Zbago. Wiem. A jeszcze bardziej bez sensu jest to, że żadna drużyna nas nie chce załatwić. I czemu tu nie ma połowy łóżka?
Jest!
No spójrz.
U mnie jest.
A u mnie nie. A, mam. Jeszcze się baguje.
Mi się nie baguje.
A jeszcze baguje.
Dobra, idę po prostu sobie zbierać. Co się stanie, to się stanie. Pod koniec, kiedy będą nas załatwiać, to rzucę im wszystko, co wziąłem stąd. Wiesz? Raczej nie będziemy się bronić.
Spoko.
Czy ktoś nas załatwi? Halo? Help. O. Chodź, my się odsuniemy. I im damy wolną rękę.
Pisze coś na czacie? Nie. Dobra.
Chwila, rzućmy im wszystko, co zebraliśmy. Może wtedy przyjdą i nam rozwalą.
Ale to bez sensu.
Wiem.
O, jak ten zielony z zielonych się nazywa? I ten, i ten. Dobra.
Napisz zieloni, załatwię. Załatwię nas, bo my nie mamy tu nic nie mamy.
Nie, to nie ten, to też nie ten.
Oni pomyślą, że to podpucha.
O, to ten?
Oni pomyślą, że to podpucha. Wiesz. No, ja im to rzucałem.
No.
Rzuć mi to.
Hej.
Co?
Zieloni już łóżeczka nie mają.
Co?
No?
Halo? Ta gra nie ma sensu, a jak my zostaniemy ostatni i ktoś tu będzie? Ej, jak wygramy bez sklepu, jesteśmy koksy.
Nie. No.
Próbujemy tak zrobić, wygrywamy bez sklepu. Walczymy z drewnianymi mieczykami tylko. Spoko?
Ej, dlaczego sklep się nie pojawia?
No, niebieski jest zepsuty kolor. Wiesz.
To jest głupie.
No, potwierdzam.
Jak... Tak, zostajemy ostatni tu. Bo my...
Ej, ale to dosłownie pink, green i blue zostali, nie?
Cimy.
No.
Czego my mamy łóżko? Chociaż ja widzę tylko pół łóżka. Bo tu to ja widzę wełnę i mogę niszczyć tą wełnę. Czy coś tu się stanie?
Green dead my please.
Aha. Tak się nie pisze maj.
A jak my?
Nie. Tak się pisze maj.
ML. <laughs>
Nie, tak. Mi! Mi!
XD. Ale sklepu nie mamy i przerwało nagrywanie, a ja potem... Okej, już.
No bo tego sensu nie ma nagrywać.
Nie, przerwało po prostu nagrywanie, wiesz.
No i dobrze.
Ale nagrywa nadal.
A serio?
Tak.
Ale tego nie wrzucisz na ety, bo to sensu nie będzie miało.
<laughs> Może i wrzucę, żeby... Ludzie, podam wam link w opisie do tego serwera i nigdy, przenigdy nawet nie próbujcie na tym grać. Jak widzicie, to jest popsute. Totalnie wszędzie jest popsute. To jest tak zrobione kiczowato, że szok.
Tylko ten blue!
Ej, jeżeli przetrwamy 20 minut filmu, nie? To jesteśmy po prostu koksy, nie?
My przetrwamy całą grę, będziemy drudzy.
Aha, i kurwa. <laughs> Też.
Wiesz, potem będziemy się z Green bili.
Ja piszę, ne? Żeby nas zabili, ale nikt nas nie chce zabić.
My i. My.
Błażej, po angielsku pisać nie umiesz.
A ty się uczyłeś angielskiego?
Tak.
Chwila. I'm sad. I'm sad. Wow, opa. Czyli tak, zrobię sobie banger.
Ej, ja nie podskoczyłem. XD.
A może trzeba mu tam wyrzucić? Łopa. Ło. Nie. No, oddawaj mi żelazo.
Ej, ale to bez sens.
Głupi, niewidzialny wieśniaku. Ten wieśniak jest niewidzialny. Po prostu.
Chyba.
Po prostu jest niewidzialny. Potem musimy to nagrać jeszcze raz. Na tą mapę nigdy nie wchodzimy.
No.
Nie?
No.
Ech. White, green, blue zostali.
Oho, ho, oni łóżeczek nie mają.
Aha.
Jak my wygramy?
Ej, właśnie! Jak oni do nas przyjdą, to możemy ich zabić po prostu.
No, jak my wygramy bez obudowy łóżka.
To będzie totalne XD.
No, a jak oni nam łóżko zniszczą i my wtedy wygramy drewnianymi mieczykami, jesteśmy koksy.
No. White zaraz nie będzie, bo green do nich poszło.
No. Będziemy się bili z green.
Poszli. Mhm. Albo z white.
No. No bo jak white mają diaksowe miecze, to...
Mam Optifine'a.
No serio?
Ta. Widzę greenów na samym środku. A my nawet tam nie możemy pójść.
Ja też mam Optifine'a.
Czemu na diaksach jest pająk?
Nie wiem. Ja też mam Optifine'a.
Co?
Ja też mam Optifine'a.
Ta, ale ja pod C mam. Ej, XD.
A ja go mam, popatrz, po 3
Ta, spoko.
i 92.
Hej, no to nie fair. Dlaczego?
No i będziemy za green teraz nadawali. Jak my wygramy, no bo oni łóżeczka nie mają.
Co?
<laughs> Wygrać bez sklepu.
Ej, dlaczego w ogóle nikt nas zabić nie chciał?
Nie wiem, ale to jest głupie, co tu się odwala.
Ej, ale to będzie epickie, nie? Bo przetrwaliśmy aż do tego momentu. I ja to wrzucę na YouTube'a.
No. No. I powiesz, jesteśmy koks.
A potem, nie? W opisie dam XD. Przetrwaliśmy bez łóżeczka.
Bez sklepu.
No.
Przetrwaliśmy bez sklepu. O, idą. Elo. On łuk ma. O nie. O nie! Na serio. To nie ma znaczenia, ja i tak miałem drewniany mieczyk, tylko...
No, dla mnie też. A ja to miałem żelazo i im chciałem oddać, nie?
Gdzie wy mi tu? Nie.
Jej.
Dobra, ale jako drudzy.
Ej, ty jeszcze żyłeś.
Tak. <laughs>
<laughs> Już nie.
Ale i tak jesteśmy koksy. Druga rundka?
Dobra, ja się z wami żegnam. Bye bye. Dzisiaj się jeszcze pojawi jeden odcinek. Zostawiacie subskrypcje, łapki w górę, subskrypcje z dzwoneczkiem, łapki w górę niebieskie. Ja się z wami żegnam.